Doszłam do wniosku, że słowo pisane tego nie opiszę, nie ma szans, dlatego chcę Wam pokazać, jak bardzo cienka jest wełenka na orenburskie szale. Ja wiedziałam, czego się spodziewać, bo 3000 metrów w 100 gramach to jest coś, co oznacza prawie pajęczą nitkę, ale nie zmienia to faktu, że wrażenie, jakie ma się po dotknięciu i zobaczeniu tego na żywo, jest niewiarygodne. Troszeczkę takie, jakby ktoś dał Wam do ręki motek, w którym dosłownie macie nawiniętą pajęczynę albo cieniutki włos. Żeby było z większym wrażeniem, to zacznijmy od lace'a. Drops Lace 700-800 metrów w 100 gramach. Dla niektórych bardzo cienka nitka. Rzeczywiście ona jest cienka, tutaj nie ma żadnej dyskusji, ale jak się okazuje, w porównaniu z puchem orenburskim to mniej więcej tak, jakbyśmy miały coś bardzo grubego i coś mega cienkiego. Lace dla wielu to już jest nitka, z którą pracuje im się ciężko, ponieważ jest cienka i jest śliska. Przy orenburskim mamy jeszcze cieńszą, ale nie aż tak śliską. Jednak przy takim bardzo, bardzo cienkim włóknie ta śliskość przestaje mieć takie znaczenie, ponieważ i tak pracuje się z tym dosyć trudno. Nie bardzo, bardzo, ale trzeba uważać. Czyli to był lace w zestawieniu z wełenką na orenburskie szale. Lace 700 metrów dzielimy na pół, 1400 metrów, czyli możemy wziąć spokojnie motek hapsalu, na wszelki wypadek w podobnym kolorze. I zobaczcie, co się dzieje. Będę układała po kolei. Lace, o połowę cieńsze hapsalu i już widać rzeczywiście, że jesteśmy w znacznie cieńszych rejonach, ale pamiętamy, że hapsalu to jest czysta wełna. Tutaj nie ma jedwabiu, który jest w lejsie, nie ma alpaki, która jest, czyli znowu nie mówimy o śliskości. Mówimy jako o problemie ewentualnym, tylko o tym, że to jest cienkie. No to dokładamy trzecią nitkę.
I znowu wrażenie niewiarygodne. Od lewej macie lejsa, hapsalu i tą cieniusieńką orenburską wełnę. Cieniusieńką, bo to tak, jakby każda z tych niteczek była dzielona na pół. 700, 1400, 3000 w 100 gramach. Czyli mamy dzielenie nitki na pół. Gdyby się temu przyjrzeć bardzo blisko, to okaże się, że ze skrętem mamy do czynienia oczywiście w lejsie. Widać go nawet dość wyraźnie, że mamy tutaj pasma, które są ze sobą skręcone. Takiego skrętu dopatrzymy się w hapsalu, gdzie też widać ten skręt, natomiast nie dopatrzymy się go już zbyt bardzo w orenburskiej wełence. To na wszelki wypadek, gdyby ktoś miał wątpliwości, jak bardzo, bardzo cienkie to jest, to pokażę Wam jeszcze zestawienie ze zwykłą maszynową nitką. Nie taką do szycia ręcznego, która jeszcze może mieć jakąś grubość, tylko zwykłą maszynową nitkę do maszyny do szycia. Właśnie. Okaże się, że i ta maszynowa nitka wydaje się nieco grubsza niż to, co mam w rękach, a z czego teoretycznie daje się zrobić szal. I to teoretycznie przekłada się na praktykę. Dlaczego? Bo ta nitka jest bardzo cienka, ale wbrew pozorom dosyć wytrzymała. Zobaczcie, że jak szarpnę, oczywiście jak szarpnę mocno, to urwę. To bez dwóch zdań. Ale jeżeli pracuję z tą nitką, uważając, żeby właśnie nie szarpnąć tego w taki rzeczywiście bardzo mocny sposób, to ona się trzyma. Sypie się, sypią się te kłaczki, ale sama nitka jest na tyle wytrzymała, że spokojnie wytrzyma nasze robienie z niej na drutach. I teraz właśnie kwestia, jakie druty. Pokażę Wam za sekundkę, jak wygląda ta nitka, kiedy ją przyłożymy do drutów. Nie będę jeszcze robiła próbki, ponieważ zrobienie próbki z takiej cienizny to zbyt dużo czasu. Kiedyś Wam pokażę, ale na razie spójrzcie, jak to wygląda, jak to przyłożymy do drutów. Do tak naprawdę takich najcieńszych, jakie uda nam się znaleźć. To jest 2,75, chyba najmniejszy, najcieńszy drut, na jakim zdarzyło mi się robić kiedykolwiek chusta albo szal. Zdarzało mi się robić inne rzeczy na cieńszych, bo nawet na 1,75 kiedyś poszalałam, robiąc rękawy, ale jeżeli chodzi o chusty i szale, gdzie mamy mieć ażur i to wszystko ma jakoś wyglądać, 2,75 to było to, co było najcieńsze. Lace, kiedy przyłożymy to do drutu, to wydaje się, że bez problemu damy sobie radę z takimi oczkami. Mało tego, bardzo często z lejsa zdarza się i mnie, i wielu innym osobom robić na znacznie grubszych drutach. Trójki, czwórki, nawet piątki. Oczywiście wtedy uzyskujemy coś bardzo delikatnego, co się maksymalnie blokuje, ale daje się pracować z lejsem na znacznie grubszych drutach niż 2,75. Podobnie z hapsalu. Hapsalu tak naprawdę to jest właśnie taka nitka, dla której trójki 2,75 to są druty, z którymi ta nitka się dobrze dogaduje. Oczka wychodzą równe, dobrze się pracuje z dwoma razem i narzutami. Oczywiście znowu, gdyby ktoś powiedział, że chce zrobić hapsalu na piątkach, proszę bardzo, nie ma najmniejszego problemu. Uzyska duże oczka, bardzo lekką, taką przestrzenną, z oddechem dzianinę z dużymi oczkami, które oczywiście doskonale zblokują się i wyrównają w czasie prania i moczenia. To teraz przyłóżmy i tutaj już przyłożę na. Zobaczcie, że te 2,75 do tej orenburskiej wełenki to wydaje się coś, co jest maksymalne. Znowu, gdybym zrobiła na czwórkach, pewnie nic strasznego by się nie stało. Ale pamiętajcie, że jak spojrzymy na te orenburskie szale, to one jednak tą swoją dzianinę mają dosyć zwartą. I kiedy czytuje się opisy Rosjanek dziergających takie oryginalne orenburskie szale, to mówimy właśnie o dzierganiu maksymalnie na drutach 2,5, ja i tak mam tu 2,75, ewentualnie na dwójkach. A jeżeli chcemy cieniusieńką, delikatną, leciutką dzianinę, szal, kocyk, to nawet 1,5, tak, są takie druty, to też może być dobry wybór. Wybór dobry, jeśli chodzi o wygląd, natomiast od razu musimy się nastawić na to, że będziemy, jak ja to nazywam, kopciuszkować, ponieważ cierpliwości będzie wymagało to bardzo dużo i rzeczywiście setek godzin pracy. Jak się podchodzi do pracy z taką nitką? Powiedziałabym, że należałoby podejść z entuzjazmem. Ona jest tak niewiarygodna i tak zupełnie inna od tego, co mamy na co dzień, a jednocześnie na tyle wytrzymała, że nie musimy się obawiać tego, że ona nam się rozlezie w rękach. Nie, dopóki mocno nie szarpniemy, to nic się z nią nie stanie. A później, kiedy mamy już oczko zaczepione o oczko, to sama dzianina staje się znacznie bardziej wytrzymała niż pojedyncza nitka, że praca z takim puchem, tak naprawdę, z taką nitką grubości włosa, Będzie wymagała dużo cierpliwości, będzie wymagała dużo odwagi od nas, dużo uwagi w stosunku do oczek, żeby dobrze się wbijać, żeby nam nic nie zjechało z drutów, ale jednocześnie nastawiając się na to, że zajmie nam to wiele, wiele godzin, czasami wiele set, nie ma problemu z tym, że z tym się nie da pracować. Da się, tylko nastawmy się z entuzjazmem. I jeszcze raz, mimo tego, że już o tym pisałam, bardzo dziękuję Ewie za prezent, bo to prezent od niej. Pomyślała o mnie, zamawiając również wełnę dla siebie. Na co to przerobię? Szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem. Na pewno na coś orenburskiego. Może właśnie na bardzo typowy, duży, ozdobny orenburski szal tym razem. Na razie będę patrzeć na to i zachwycać się, że może na świecie istnieć coś tak cienkiego, z czego mamy okazję dziergać.